Spontaniczna muzyka, święto futbolu, mała filharmonia oraz premiery filmowe. To wszystko już w najbliższy weekend w Mysłowicach. Witam serdecznie w programie Nie przegap, Magdalena Warchoł. Mysłowicki Ośrodek Kultury Filii na Brzezince zaprasza w najbliższy piątek na godzinę osiemnastą do wzięcia udziału w spotkaniu zorganizowanym przez Spontaniczny Klub Muzyczny. Jeśli masz ochotę pograć na instrumencie lub zaśpiewać, a brakuje Ci kompanów, to idealny czas i miejsce dla Ciebie. Można zabrać ze sobą swój instrument lub skorzystać z mokowskiego sprzętu. Już w najbliższy weekend młodzi piłkarze z całego Śląska przyjadą właśnie do Mysłowic, by już po raz dziesiąty wspólnie z Unią Kosztowy uczcić kolejną edycję Święta Futbolu. Zawody odbędą się w hali widowiskowo-sportowej Mosir na Bończyku w sobotę i w niedzielę w godzinach od dziewiątej do dziewiętnastej trzydzieści. Szczegółowy harmonogram rozgrywek i roczników na stronie Mosiru. Ponownie zapraszamy do świata muzyki instrumentalnej, tym razem dla tych najmłodszych. Powraca wspaniały projekt muzyczny Mała Filharmonia w Podróży. Był Bach, Beethoven i Bizet, teraz bohaterem będzie taniec. Menuet, Walczyk i inne hopsasy, tak zatytułowano najbliższe spotkanie. Dzieci dowiedzą się, jak powstały pierwsze tańce od czasów pierwotnych po epokę klasycyzmu, walczyk i energetyczną czaczę do czasów współczesnych, czyli hip-hop. Będzie niezwykle interesująco. Za pomocą tego programu sięgnijcie po darmowe wejściówki na dowolny film w GoKinie. Napiszcie tylko w komentarzu pod programem, który film chcielibyście zobaczyć, no i oczywiście dlaczego. A oto najnowsze premiery. Czy dojrzałej kobiecie można wejść w wir namiętności i zakochać się w sporo młodszym od siebie partnerze? Czy taki związek ma jakiekolwiek szanse? O tym opowie najnowszy film polskiej produkcji pod tytułem Heaven in Hell.
Jesteś szanowaną sędzią, a spotykasz się z gówniarzem dwadzieścia lat młodszym.
Historia miłości, która nie miała prawa się zdarzyć. Heaven in Hell w kinach.
Tych dwóch bohaterów przedstawiać nikomu nie muszę. Po prostu kolejna szalona przygoda z pradawnych czasów na wielkim ekranie. Film familijny Asterix i Obelix Imperium Smoka.
Uwielbiani bohaterowie powracają,
Dobrze przyprawione! Trafił mi się twardy Rzymianin.
by urządzić Rzymianom chińską drakę. Asterix i Obelix Imperium Smoka.
Nie martw się, księżniczko. Chodź, skopmy mu piłeczki.
Tylko w kinach.
A teraz coś raczej dla żeńskiej części kinomaniaków. Kolejna odsłona słynnej serii filmów Magic Mike Ostatni Taniec już dziesiątego lutego w Go Kino.
dziesiątego lutego. Co zrobisz? Cokolwiek zechcesz.
I want every woman to feel that a woman can have whatever she wants whenever she wants.
Oh yeah. Magic Mike Ostatni taniec w kinach od dziesiątego lutego.
Dobra wiadomość dla tych, którzy chcą sobie odświeżyć poprzednią część i wejść w magiczny świat Mike'a troszeczkę na dłużej. jedenastego lutego Go Kino wyświetli mini maraton dwóch ostatnich części, czyli Magic Mike X X L oraz właśnie najnowszą część, czyli Magic Mike Ostatni Taniec. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.